Cześć wszystkim, z tej strony Paviu, a dzisiaj będzie o fotopułapkach, a dokładnie o fotopułapce, którą testowałem przez ostatnie dwa miesiące, czyli Spypoint Flex M, i porozmawiamy sobie również o pozwoleniach na umieszczenie takie, takie, takich fotopułapek, czyli jak zwykle leśne klimaty. W pierwszej kolejności, jeżeli chcecie zainwestować w fotopułapkę, to zdecydowanie polecam Wam te wyposażone w moduł G S M, czyli umożliwiające komunikację poprzez sieć. Jest to bardzo fajna sprawa, bo przychodzą Wam es em esy na telefon bądź też na aplikację, dzięki czemu widzicie tych proszonych i nieproszonych gości, nieproszonych w postaci ludzi, którzy mogą Wam tę fotopułapkę zabrać, bo to różnie też bywa, albo tych proszonych, którzy, które chcemy po prostu zarejestrować, zrobić im zdjęcie czy fotografię, czyli zwierzęta leśne. Kolejną sprawą ogólną jest, aby taką fotopułapkę zamontować, trzeba mieć pozwolenie. W przypadku lasów państwowych od nadleśnictwa, a w przypadku lasów prywatnych od właściciela danego terenu. I nie bójcie się tego robić, bo przynajmniej ja śpię spokojnie, gdy takie pozwolenie dostaję, a pisałem do dwóch nadleśnictw i w obu przypadkach nie było żadnego problemu. Trzeba się potem tylko skontaktować z leśniczym, aby uzgodnić dokładną lokalizację, gdzie ta fotopułapka ma się znajdywać, tak żeby ona nie była w miejscu, gdzie jest prowadzona gospodarka leśna, bądź też, żeby po prostu ludzie tam nie, nie przechodzili. Także naprawdę nie bójcie się tego robić, oni na, nie mają z tym żadnego problemu, jeżeli macie po prostu dobre intencje. Wracając do fotopułapki Spypoint Flex M, to zacznijmy od tego, że jest ona standardowych rozmiarów, jak większość kamer tego typu. Jest super lekka, więc łatwo się ją przenosi. Antena jest dość spora, ale to nie jest wada, a kolor wyblakły zielony wtapia się w otoczenie. Konstrukcja wykonana z wysokiej jakości plastiku, dwa razy mi spadła, no i w sumie nic nie pękło, nic się, nic się nie stało. Jeżeli chodzi o montaż, to kamera jest wyposażona w długi pasek, na tyle długi, że zamontujecie ją na jakimkolwiek drzewie chcecie. Z tyłu ma również możliwość mocowania do statywu lub innego ramienia, więc montaż jest jak najbardziej przemyślany. Fotopułapkę dostałem od firmy Okolasu. Teraz jest w cenie sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale w dwupaku wychodzą one taniej. Są również inne z modułem G S M, także możecie sobie sprawdzić, możecie poglądać ich stronę internetową. Od dnia publikacji tego filmu możecie również skorzystać z dziesięcioprocentowej zniżki z kodem paviu dziesięć. Ten kod umieszczę tutaj pod filmem, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Jeżeli chodzi o jakość, to kamera robi zdjęcia w rozdzielczości dwadzieścia osiem megapikseli, a wideo w siedemset dwadzieścia p, więc nie są to jakieś wygórowane parametry, ale stosunek jakości do ceny jest jak najbardziej ok.
Poza tym zależy, do czego Wam jest potrzebny taki sprzęt. Jeżeli do samej do obserwacji dla własnych potrzeb, to myślę, że zdecydowanie wystarcza. Mi przynajmniej zdecydowanie wystarcza. Zdjęcia będą przesyłane do aplikacji w niższej rozdzielczości, aby nastąpiło to po prostu szybciej i sprawniej. Jeżeli bardzo będzie Ci zależeć na przesyłaniu pliku z lepszą jakością, jakością H D, możesz o to poprosić, ale będzie to kosztowało pięć dolarów za dwieście pięćdziesiąt zdjęć lub więcej w zależności od planów. Najlepszym, a zarazem darmowym sposobem jest mimo wszystko zabranie karty S D z fotopułapki i zgranie po prostu tego na komputer już w, w jakości H D, ale żeby nie było, że wszystko jest płatne, to aplikacja oferuje sto darmowych zdjęć, gdzie inne konkurencyjne aplikacje chyba tego nie mają. Lampa błyskowa oraz zasięg wykrywania dziewięćdziesiąt stóp, co jest też dla mnie wystarczającym wynikiem, bo jak tutaj widzicie na nagraniu udało mi się zarejestrować sarny, które w dość dużej odległości są od fotopułapki i mimo tego, że jest ciemno, no to udało się je wychwycić. Flex M jest wyposażony w technologię dwóch kart SIM, co oznacza, że łączy się z najsilniejszą siecią L T E, jaką może znaleźć. A jest to dość ważne, bo wiadomo, że często montujemy je w miejscu, gdzie, no nie ukrywajmy, z tym zasięgiem jest problem, więc ogólnie rzecz biorąc warto zwrócić na to uwagę przy zakupie jakiejkolwiek fotopułapki. Zasilana jest ośmioma bateriami typu A lub można użyć akumulatora L dwadzieścia dwa. W aplikacji jest pokazany stan baterii. Przez dwa miesiące użytkowania z małymi przerwami stan baterii wynosi ponad siedemdziesiąt procent. Przy nie takim dużym rejestrowaniu, bo ja na początku dawałem w takie miejsca, gdzie jest bardzo bezpiecznie i po prostu mało tej zwierzyny udało mi się zarejestrować, ale zdecydowanie wystarczyło. Ja mam ustawione pod filmy wideo, więc te baterie zużywają się szybciej, ale można to dowolnie zmieniać w aplikacji. Można również ustawić profilaktyczne robienie zdjęć w celu sprawdzenia, czy wszystko działa poprawnie lub czy sprzęt nie obrócił się lub tym podobne. Konfiguracja fotopułapki jest dość intuicyjna, wystarczy dodać kamerę do aplikacji, zeskanować kod Q R umieszczony pod pokrywą. Gdy sprzęt mamy zamontowany, a wszystko działa poprawnie, status powinien pokazywać kolor niebieski, a po chwili zmieni się na kolor zielony. Możemy wykonać test, aby upewnić się, czy wszystko jest ok i że kamera jest po prostu aktywna. Co do samej aplikacji, to nie będę za bardzo się rozpowiadał. Jest bardzo prosta, intuicyjna i przejrzysta. Można przeglądać zdjęcia, sprawdzać stan kamer, sygnał, pamięć i temperaturę. Jest dostępny język polski, więc na początku polecam sobie zmienić. Można zmienić, tak jak mówiłem, tryb foto, wideo, jak często ma przesyłać zdjęcia. Jest również pokazane, jakie zwierzę widać na kamerze. Nie działa to w stu procentach poprawnie, ale ciekawy dodatek. Co jest bardzo dziwne i czego nie rozumiem, to to, że nie możesz zmienić planu, pakietu przez aplikację, tylko musisz to zrobić przez komputer.
Na pewno trzeba dobrze przemyśleć miejsce, w jakim chcemy zamontować fotopułapkę, tak by kadr nie był zbyt ruchliwy, jak na przykład gałęzie lub wysokie trawy, bo będzie się nam nagrywał ich ruch. Z drugiej strony musimy też ją umieścić w miejscu, gdzie rzeczywiście ta zwierzyna bytuje lub gdzie ma po prostu swoje ścieżki migracyjne, więc to umieszczenie fotopułapki nie zawsze jest takie proste. Czego nie dodałem, to że w aplikacji możemy zmieniać częstotliwość na ruch, bo często dostaję puste zdjęcie na aplikacji, ale potem na komputerze okazuje się, że był to na przykład przelatujący ptak. Szkoda, że nie ma możliwości zdalnego włączenia i wyłączenia fotopułapki, to by było bardzo przydatne, ale myślę, że w tych ramach cenowych to nie ma co wymagać. Także wpadajcie na stronę Okolasu, ja mam nadzieję, że w przyszłości więcej tego typu recenzji będę robił, więcej recenzji na temat fotopułapek. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapka, łap, łapkę w górę, subskrypcję na dole, ale tak gadam, gadam, a Wy się pewnie zastanawiacie, że to ze sobą poroże mam. Tak, z tego względu, że ja od samego rana dzisiaj chodzę za zrzutami, tak naprawdę teraz wracam do domu, także zostawiam Was z materiałem, jak go znalazłem.
Kolejny wypad na zrzuty. Przechodzę przez takie brzuski i udało się po dłuższej przerwie znaleźć coś. Zaraz sobie podejdziemy, bo jeszcze się nie przypatrywałem. Ale dobrze Cię widzieć, mój drogi kolego. Oj, dawno nie widziałem zrzuta. Już kilka dni na pusto. No i przykro mi, że tak się stało, że przez trzy dni teraz chodziłem z moją Miką i nam się nie udało nic znaleźć oprócz ogryzka. A tu pierwszy dzień bez niej i jest znaleziony. Kurczę. Pozdrawiam Cię, moja żono. No niestety tak to się sta- tak to się dzieje czasami z tymi zrzutami. Co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastak. Lewa tyka, jak zwykle lewa tyka. Świeżutki. Z ślimakiem. No. Na pewno już tu leży trochę. Z kilka dni. Pięknie. Ale oczywiście jeden do pary. Nie będzie, nie będzie.